Serwus! Z tej strony Malinowy Nos, witajcie w drugiej części eksperymentalnego nastawu w Mauzerze. Tutaj za mną 1000 litrów wina. Minął dokładnie tydzień od nastawienia i zdecydowałem, że dziś będę odrzucał hibiskusa i rodzynki z nastawu. Jeszcze może lekko znad osadu zleję, który się już utworzył, i dlatego mam tutaj przygotowany drugi mauzer, do którego będę przelewał to wino. Mauzer jest już czysty, zdezynfekowany pirosiarczynem i knotem siarkowym i będziemy wino przelewać już bez tych resztek. Polecam takie knoty siarkowe do odkażania właśnie takich większych pojemników albo beczek dębowych. I zerknijmy, jak się to nasze wino ma po 7 dniach. Zdecydowałem, że już jest pora odrzucić hibiskusa, żeby nic złego się nie wydarzyło. Odkręcę jedną ręką. Udało się. Przez tydzień bardzo ładnie pracowało. Wrzucę Wam teraz przebitkę tego, jak to wyglądało na początku. No i moi drodzy, moi mili, widzimy się po 24 godzinach mniej więcej. I tak to wygląda. Przyłóżmy ucho, czy słychać, jak fermentuje. Słyszycie, jak syczy? Czyli fermentacja ruszyła, jestem teraz dużo spokojniejszy, bo wszystko jest na dobrej drodze do dobrego winka. Także jest super. Codziennie teraz będę mieszał tym nastawem, żeby te kwiaty pływały, były zanurzone w płynie, bo jak nie będą, to po tygodniu się na wierzchu może pojawić pleśń. Także mieszam codziennie i za około tydzień, dwa będziemy działać dalej. Fermentacja ruszyła, po 24 godzinach widzicie w rurce fermentacyjnej, że się dzieje. Zobaczcie, codziennie oczywiście mieszałem i teraz tak, weźmiemy sobie taki kwiat i on już się rozpada, jest miękki. Znajdziemy gdzieś rodzynkę. Rodzynki też już są mięciutkie. Także jedno i drugie jest już miękkie, oddało na pewno co miało. Odrzucamy to dziś. Nie chcę przetrzymywać, bo tu jest ryzyko właśnie, że się gdzieś na wierzchu pojawi pleśń, coś się źlego wydarzy, albo jakaś goryczka czy coś z kwiatów przejdzie. Jest to eksperymentalny nastaw na zimno z hibiskusem, więc nie chcę ryzykować, dlatego podnosimy ten mauzer, przestawiamy i będziemy filtrować przez sitka i przelewać do drugiego mauzera bezpośrednio. Także bierzemy się do roboty.
Mauzer waży około tony, także ledwo mi się udało przy pomocy tego mojego ciężkiego sprzętu podnieść, dlatego zdecydowałem, że zanim podniosę jeszcze wyżej, żeby kranikiem mógł zlewać tutaj, to na początek tutaj tym mniejszym kranikiem przy pomocy wężyka zleję część, a później dopiero podniosę, jak już będzie lżejszy, bo boję się, że nie wytrzyma. Także biorę się za zlewanie, a tu przy okazji widzicie, mam cukier, woda mi się grzeje, niewielki garnek, także rozpuszczę ten cukier, też go będę dodawał te 50-60 kg, bo spróbujemy tego, ale tutaj raczej cukru już nie będzie. Kolorek ładny, delikatny. Zlejemy tak z 300 litrów, 400 i dopiero podniosę go wyżej. No na razie mętne, ale to tydzień ma, więc. Faktycznie wytrawne w smaku, delikatne. Cukier cały został zjedzony. Po tygodniu ciepło było przez cały tydzień. No, zapowiada się ciekawie. Wszystko jest na dobrej drodze, jak już mówiłem. Także super. Także zlewam i rozpuszczam cukier.
Cukru już nie ma, 50 kg rozpuściłem i dodałem. Tam już powoli coś zaczyna przybywać, ale wężykiem się leje bardzo powoli. Także ja zlewam dalej. I pewnie za godzinę, dwie się widzimy, jak już ubędzie. Trochę tego wina podniosę już tym kranikiem większym. To już zobaczę, podjadę, może pójdzie szybciej. No spokojnie. Minęły 2 godzinki, tak się ma sytuacja. Kończy się zlewać wino z góry. Jeszcze ze 100, maksymalnie 200 litrów zostało. Tu już mamy 750 litrów około, czyli około 900 będzie pewnie razem. Jak przeleję całość. Także kończę to i zaraz powiem, co dalej. No i mam już całość przelaną. W mauzerze tym starym zostały tylko rodzynki i hibiskus, także wszystko przelałem, jeszcze przefliłem lekko. Także mam tutaj już czysty płyn przefiltrowany przez sitka. Wino już właściwie 900 litrów. Także tamten mauzer opuszczam, ten przestawiam, obmyję i zaraz powiem, co będę robił dalej. I zobaczcie, co to zostało z poprzedniego mauzera. Hibiskus i rodzynki. Wszystko zlałem. Tego już nie ma sensu wyciskać, bo to jest miękkie. Także więcej by było dziadostwa niż zysku. Osad jeszcze na dnie tam jest. Także to już zostawiam. To już idzie. No, hasiok. I jak widzimy, w mauzerze jest około 900 litrów, a chcę zrobić 1000 litrów wina. Dlatego tutaj przygotowałem jeszcze, znalazłem 100 butelek doktora Wita, które teraz dodam, żeby uzupełnić. To będzie 75 litrów, ale to już prawie będzie 1000. Mam jeszcze plan na kilka dodatków, ale o tym wspomnę w kolejnym odcinku. Nie będę wszystkiego zdradzał w tym momencie, także na razie dodam te napoje i to na dzisiaj będzie wszystko. Także biorę się do roboty.
I jak widzicie, butelki są już puste, bo napoje wylądowały w mauzerze i mamy prawie 1000 litrów. I tak to na razie zostawię. Mam jeszcze kilka pomysłów, ale to będę już przy następnej części, tak jak wspominałem, dodawał. Także póki co czekamy cierpliwie. Niech ten cukier dodany dziś dofermentuje. Wino niech się zacznie klarować. I gdzieś myślę za miesiąc, dwa będziemy do niego zaglądać już, próbować ewentualnie zlać znad osadu, który się utworzy na dnie. Zobaczymy. No i na dziś robotę mamy właściwie skończoną. Uprzątnę te butelki, umyję tam ten mauzer, w którym było wino. Ogarnę to, co tu jest i gotowe. Także jeżeli chcecie być na bieżąco z filmikami, które wrzucam na kanał, to zachęcam, na dole pod filmem jest przycisk do subskrypcji, dzwoneczek obok, wtedy będziecie informowani za każdym razem, kiedy wrzucę coś nowego, a będzie się działo niebawem kolejne fajne filmiki na kanale, także warto obserwować Malinowego Nosa. Ja się z Wami żegnam, także do zobaczenia w kolejnym odcinku na kanale. Serwus!